W kolejnej odsłonie serii dzieł pisarzy skandynawskich opowieść bardzo kobieca, bardzo przejmująca o tych kilku chwilach po śmierci. Brzmi niesamowicie, prawda? Hej, hej, moi drodzy, w ten cudowny, leniwy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Powtarzam to od lat. Z książkami z serii dzieł pisarzy skandynawskich od wydawnictwa poznańskiego nie można się pomylić. Każda z nich jest doskonała, chociaż każda jest tak inna. Oneiron natomiast, czyli fantazja o kilku sekundach po śmierci Laury Lindstedt, to przejmująca, wielogłosowa opowieść o zawieszeniu między życiem a śmiercią właśnie. Jest niełatwa i nie zawsze przyjemna. Pełna skomplikowanych emocji i gniewu. Trochę nieoczywista, jak taki oniryczny strumień świadomości. Posłuchajcie. Oneiron, czyli sen, senny majak, widziadło. Dla bohaterek powieści Lindstedt to fantazja o bardo, o stanie po śmierci, jeszcze przed tym drugim życiem. Siedem kobiet, których nic nie łączy, które nigdy się nie spotkały, które nie mają ze sobą nic wspólnego. Oprócz tej jednej chwili, tych kilku sekund i opowieści, jakie im pozostały. W tych opowieściach odnajdą wspólną moc, wspólną siłę i wspólny pośmiertny głos. Tak jak w niesamowitym Bardo George'a Saundersa, tak i w Oneironie Laury Lindstedt to życie, a raczej te momenty, te chwile po życiu, między życiem a śmiercią, zdają się być bardziej intensywne, bardziej żywe niż kiedykolwiek. W tym stanie sennej nieważkości czas zdaje się wydłużać w nieskończoność, a przestrzeń rozciągać poza granice wyobraźni. Natomiast doznania intensyfikować do nieprzytomności. Każda z bohaterek jest inna, całkowicie odmienna, niesie ze sobą zupełnie inny bagaż doświadczeń i emocji. Ale to, co je łączy, to pewna wspólnota niesamowitości, takiej metafizycznej zagadki, którą przyszło im przeżyć. Oneiron bywa prowokujący, powiedzmy to sobie szczerze, ale to jest dobra prowokacja. Bywa też kontrowersyjny i jest to dobra kontrowersja. Bywa też terapeutyczny, bo wreszcie Laura Lindstedt snuje przecież opowieść o odchodzeniu od śmierci, o godzeniu się z tym odchodzeniem, a także o samej zagadce, jaką jest śmierć. To niezwykła i dosadna lektura, a jednocześnie bardzo nietypowa i zaskoczyło mnie to, że mi się tak spodobała, chociaż pozbawiona jest tego, co tak sobie w literaturze skandynawskiej cenię, czyli tego minimalizmu i prostoty. To zupełnie inna opowieść. Jestem ogromnie ciekawa, czy Wam przypadnie do gustu.
Razem z wydawnictwem poznańskim mamy dla Was jeden Oneiron do wygrania. Zapraszam Was na konkurs tym samym. A pytanie konkursowe brzmi, z czym kojarzy Wam się Skandynawia i dlaczego? Swe odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę i teraz uwaga, mała zmiana. Od tej pory, kochani, wyniki konkursów znajdziecie w opisach pod konkretnym filmem, a także będę publikować na bieżąco posty w społecznościach YouTube'a. Pamiętajcie o tej zmianie i tam właśnie szukajcie wyników konkursów. Uwielbiam serię dzieł pisarzy skandynawskich, dlatego że każda z tych historii jest zupełnie odmienna, porusza zupełnie inną tematykę. Co więcej, napisana została w zupełnie innej epoce i to jest niesamowite, dlatego że każda z nich jest po prostu świetna. Chyba tak naprawdę tylko jedna z tych historii mi się tak średnio podobała. Oneiron natomiast jest zaskakujący, bo no nie tego się po Oneironie spodziewałam. Historia jest na pewno niesamowita i jestem ciekawa Waszych wrażeń z lektury. Właśnie jakie macie doświadczenia też z serią dzieł pisarzy skandynawskich, czy te książki Wam się właśnie podobają i czy lubicie literaturę skandynawską właśnie. Pamiętajcie, że o Oneironie możecie sobie poczytać na blogu Wielkiego Buka, tam też znajdziecie kategorie, w których wpisuje się wielkobukowe bingo. Link do planż do wielkobukowego bingo znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. A ja w takim razie życzę Wam pięknego dnia i widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! Upalne dni, wakacyjno-urlopowe chwile, czyli czas na książki na lato. Zaglądajcie koniecznie tutaj, mój wybór specjalnie dla Was. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie. Jest to kanał literacki, książkowy, literatura gatunkowa, literatura piękna. Jeśli Wam się tu spodoba, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!